W ostatnich dniach Google zalał nas taką falą rozwiązań w dziedzinie AI, że trudno się w tym nie pogubić. Co konkretnie zaprezentowali, co gdzie i za ile jest dostępne, o tym wszystkim w dzisiejszym filmie. Zapraszam. Największym zainteresowaniem wydaje się cieszyć Veo 3, nowy model do generowania filmów, który nie tylko tworzy klipy lepsze od czołowych rozwiązań. Na tych wykresach widzimy wyniki głosowań na lepszą generację z próby ponad 1000 par prompt generacja, które oceniali głosujący. Veo 3 wygrał z każdym z tych modeli. Niestety jednak Google nie raczył napisać nic więcej o tym teście, więc na ile wiarygodne są te wyniki, możemy jedynie zgadywać. Ale to, co robi największą furorę, to fakt, że Veo 3 generuje też dźwięk dopasowany do sceny.
I'm one with nature now.
Nature would prefer some personal space.
Where were you on the night of the bubble bath?
Jak i gdzie go używać? Tu zaczynają się złe wiadomości. Model dostępny jest jedynie w Stanach Zjednoczonych i żaden VPN nam nie pomoże. I póki co nie ma żadnych informacji, że ma się kiedykolwiek stać dostępny w Europie. Druga zła wiadomość to cena. Veo 3, jak i duża część tego, o czym za chwilę usłyszysz, jest dostępne w nowym planie abonamentowym nazwanym Ultra. Ultra drogim planie, bo kosztującym $250 miesięcznie. Jednak z drugiej strony oferuje ten plan naprawdę wiele, więc dla niektórych osób może okazać się wciąż atrakcyjny. Następną nowością jest Imagen 4, generator obrazów. Według benchmarków jest tylko odrobinę słabszy od tego, co oferuje od niedawna ChatGPT, ale za to kilkakrotnie szybszy. Radzi sobie z fotorealizmem, w tym z drobnymi szczegółami na zdjęciach makro. Ale też potrafi wygenerować całkiem nieźle napisy, w tym stworzyć komiks. On także na razie nie jest dostępny w Europie, ale ma być kiedyś tam dostępny i znaleźć się w planie Pro za $20 miesięcznie. Zaprezentowano też narzędzie do tworzenia filmów o nazwie Flow, które korzysta z Veo 3, Imagen 4 oraz Gemini 2.5 Pro i ma być kompleksowym rozwiązaniem pozwalającym wygodnie tworzyć dłuższe produkcje, korzystając z dobrodziejstw generatorów wszystkich modalności: tekstu, dźwięku, obrazów i oczywiście wideo. Do tego dodano niezbędne funkcje montażowe.
Narzędzie z pewnością zainteresuje twórców wideoklipów czy reklam. Wersja z modelem Veo 3 jednak znów dostępna jest wyłącznie w najdroższym planie i w USA. W planie Pro ma być dostępna wersja z modelem poprzedniej generacji, Veo 2, ale same narzędzie też na razie nie jest dostępne poza Stanami Zjednoczonymi. W AI Studio pojawił się generator mowy działający w 24 językach, w tym po polsku. Co ciekawe, obsługuje on dwóch aktorów jednocześnie i potrafi zmieniać język mowy w dowolnym momencie. Możemy też określić styl mowy w osobnym prompcie. To szczęśliwie jest dostępne także u nas i to za darmo, przynajmniej na razie, więc mogę Ci pokazać, jak działa. Mamy tutaj opcję jednego aktora oraz dwóch aktorów, możemy więc nagrać dialog. W tym oknie wpisujemy ton czy też styl mowy, a poniżej możemy edytować poszczególne kwestie aktorów, jak i dodawać kolejne. A to, co wyszło mi z tej generacji, brzmi tak.
Cześć, chcieliśmy Ci zaprezentować możliwości generowania mowy.
Where you can direct the voice, create realistic dialogue, and so much more.
A potrafię też zmienić język w trakcie wypowiedzi, tak jak kolega powiedział.
Czekaj, nie skończyłem jeszcze.
Jak to nie, teraz moja kwestia.
Panie Rysiu, może jej pan coś powiedzieć? Za 3 minuty wchodzimy, a ona ciągle się gubi w skrypcie.
Ty się gubisz, flaku.
Jak mnie nazwałaś? Flądro?
Nie jest to doskonałe, słychać wyraźnie, że ten styl mowy jest trochę sztuczny. Aktorzy potrafią się też zamienić rolami w momentach innych niż opisane w prompcie, na przykład właśnie kiedy zmienia się język wypowiedzi. Jednak po kilku próbach można uzyskać zadowalające efekty, zwłaszcza jeśli z kilku generacji wybierzemy najlepsze fragmenty i skleimy je w całość. Modele Gemini 2.5 mają od teraz więcej możliwości. Oprócz generowania mowy dostały m.in. tryb Deep Think, ale ten na razie też u nas nie jest dostępny. Doczekały się też wreszcie funkcjonalności Canvas w interfejsie Gemini google.com i w aplikacjach mobilnych. A w AI Studio i przez API możemy teraz decydować o budżecie rozumowania w trybie Think. Idziemy dalej. Jules to agent programistyczny, któremu podłączamy repozytorium na GitHubie i dajemy opis zadania, na przykład upgrade aplikacji do nowszej wersji frameworka, a ten tworzy nową gałąź i wprowadza niezbędne zmiany. Mamy na koniec dostęp do podsumowania i diffa wprowadzonych zmian, więc można wygodnie przeprowadzić review. Agenta możemy odpalić wielokrotnie, równolegle i dać mu różne zadania. Po prostu do każdego stworzy nową gałąź. To narzędzie jest dostępne w Polsce, a za darmo mamy 5 zadań dziennie. Kolejnym bardzo fajnym narzędziem jest Stitch, który służy do iteracyjnego projektowania UI aplikacji mobilnych i webowych i jest sterowany za pomocą promptów. Kiedy już z naszego projektu jesteśmy zadowoleni, możemy go wyeksportować do Figmy lub od razu w formie kodu.
Stitch także jest już u nas dostępny i także za darmo, choć nie znalazłem oficjalnych szczegółów dotyczących limitów. Następną ważną ciekawostką jest zaprezentowany model Gemini Diffusion. Jest to model generujący tekst, ale działa jak modele generujące obrazy. Wszystkie liczące się modele LLM, czyli te generujące właśnie tekst, to modele autoregresywne oparte o architekturę Transformer. Przewidują one następny token w ciągu, więc generują jeden token za każdą iteracją. Modele dyfuzyjne działają inaczej, a mianowicie w każdej iteracji odszumiają początkowo losowy szum. Ten szum obejmuje całą przestrzeń zwaną przestrzenią latentną, na przykład całą powierzchnię docelowego obrazka. I wszystkie jego piksele, cała ta przestrzeń jest odszumiana jednocześnie w każdej iteracji. W ten sposób w kilku iteracjach z szumu powstaje efekt końcowy. I jest to proces dość szybki właśnie z tego powodu, że każdy piksel odszumiany jest równolegle. W przypadku obrazów może się to nie wydawać szybkie, ale jeśli weźmiemy pod uwagę ilość wygenerowanych danych w czasie i porównamy do modeli językowych, to od razu widać przepaść. Tak działają nie tylko generatory obrazków, ale też generatory dźwięku i filmów. W przypadku Gemini Diffusion mamy więc nową modalność – tekst. I okazuje się, że nie tylko działa to błyskawicznie, ale przede wszystkim w ogóle działa. To znaczy Google udowodnił, że ta architektura nadaje się także do generowania sensownego tekstu, w tym kodu. Model nie jest tak dobry jak Gemini 2.5 Pro, ale jest porównywalny z Gemini 2.0 Flash, poprzednią generacją modeli. Jest to model eksperymentalny, a nie produkt. Aby móc go wypróbować, trzeba zapisać się na waitliście i liczyć na łaskę Google'a. AlphaEvolve to agent, który ewolucyjnie poprawia algorytmy i kod i potrafi to robić w sposób równie dobry, a czasem lepszy od ludzi. Poprawił już uważany za najlepszy od pół wieku algorytm mnożenia macierzy, który jest wykorzystywany bardzo szeroko w wielu dziedzinach. Zoptymalizował też architekturę następnej generacji chipów TPU Google'a, a także Borga, mechanizm zarządzania centrami danych, uwalniając 0,7% z puli wszystkich zasobów obliczeniowych Google'a. Artykuł przedstawia kilka różnych sposobów, w jaki AlphaEvolve jest w stanie poprawić następne generacje modeli AI, zaczynając od generowania wysokiej jakości danych wejściowych, kończąc na optymalizacji wszelkiej maści algorytmów używanych w uczeniu maszynowym. Osiągnięcia te AlphaEvolve zdobył, operując na modelu Gemini 2.0, a model, którego używa, jest plug and play, więc możemy być pewni, że obecnie używa już Gemini 2.5, pracując nad Gemini 3. Niestety poza artykułem nic więcej nie dostaniemy. Agent na razie jest przeznaczony do użytku wewnętrznego i testów w wyselekcjonowanych ośrodkach naukowych. Jest to jednak bardzo ważna informacja. Duży krok w kierunku samorozwoju sztucznej inteligencji.
Na Google I/O zaprezentowano też wiele innych projektów, które nadal są zapowiedziami i wiemy o nich co najmniej od grudnia ubiegłego roku, jak Project Mariner, agent w postaci dodatku do Chrome, który ma za nas realizować codzienne zadania w internecie. Albo Project Astra, nieco bardziej uniwersalny agent w formie podobnej do Gemini Live w aplikacji mobilnej. Jeśli pamiętasz królika R1 i jego obiecywane zdolności, no to mniej więcej to samo, tylko że w aplikacji w telefonie.
Hey, go online and look for a user's manual for a Huffy mountain bike.
I have found a user manual for you. What would you like to know about it?
Okay, cool. Now scroll until you find the section about the brakes.
Sure thing. Looking for that page now.
I think I stripped this screw. Can you go on YouTube and find a video for how to fix that?
Of course. I'm opening YouTube now. This looks like a good video.
Place a rubber band over the head of the screw and press down.
Oh, nice. Thanks.
Zapowiedziano też Beam, kompletny produkt tworzony we współpracy z HP, służący do wideokonferencji 3D. Osobiście wątpię, żeby to zażarło. Nawet z konferencji 2D korzystamy dziś raczej z zewnętrznego przymusu niż wewnętrznej potrzeby, choć takie możliwości mamy od 15 lat. Znacznie częściej wystarcza nam rozmowa audio. Jeden wymiar wolimy od dwóch, więc dlaczego pies z kulawą nogą miałby się zainteresować trzecim? No chyba że... Zapowiedziano też kolejne okulary rozszerzające rzeczywistość. Ostatnią ciekawostką są poważne zmiany na stronie google.com. Zamiast zwykłej wyszukiwarki za jakiś czas będziemy mieć już głównie AI Search. Na razie tradycyjny search jeszcze zostaje, ale przestaje być domyślny. Ta zmiana weszła w życie w USA 2 dni temu. Kiedy u nas? Nie wiadomo. W ramach nowych usług dostaniemy też możliwość wirtualnego przymierzenia sukienki. I to już wszystkie najważniejsze newsy AI od Google z ostatniego tygodnia. Jeśli materiał Ci się podobał, nie zapomnij dać łapki i rozważ subskrypcję. A jeśli chcesz być na bieżąco z newsami AI z różnych dziedzin, rozważ dołączenie do naszego Discorda, do którego link znajdziesz w opisie. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!